Gdy modlimy się z Maryją, niebo się przybliża. Przygotuj się na pokój. Witaj w serii Modlitwa z Maryją.
Mario, ukochana matko, przede mną rozstaje. Muszę podjąć decyzję, ale moje serce jest niespokojne, a myśli splątane. Czasem lęk przed błędem mnie paraliżuje, a niepewność przytłacza jak ciemna chmura nad moim umysłem. Dlatego zwracam się do Ciebie, która potrafiłaś powiedzieć tak, nawet nie znając wszystkich szczegółów, nawet nie rozumiejąc w pełni Bożych zamiarów. Naucz mnie, Matko, słuchać sercem. Ty, która usłyszałaś anioła i zaufałaś, prowadź mnie teraz, gdy szukam jasności. Przynoszę Ci moje wątpliwości, moje opcje, ścieżki, których końca nie znam. Rozświetl moje myśli światłem Bożej mądrości. Niech nie wybieram z lęku ani z impulsu, ale z wiarą, rozeznaniem i miłością. Zainspiruj mnie swoim przykładem, kiedy powiedziałaś: oto ja, służebnica Pańska. Ileż to razy, stojąc na życiowych rozdrożach, tracimy pokój, próbując decydować sami. Ale Ty, Maryjo, nigdy nie byłaś sama. Kroczyłaś z Duchem Świętym. Niech i ja pozwolę Duchowi mnie prowadzić. Niech nauczę się uciszać umysł i słuchać głosu Boga, który mówi w głębi serca. Niech się nie śpieszę, lecz mam cierpliwość, by poczekać na właściwą odpowiedź, nawet gdy świat wokół krzyczy: decyduj szybko. Jakąkolwiek decyzję podejmę, niech będzie oparta na modlitwie. Niech przynosi pokój, nawet jeśli niesie wyzwania. Niech przybliża mnie do Boga, nawet jeśli oddala od wygody. Maryjo, Ty znasz wartość każdej decyzji, od najmniejszej po najbardziej przełomową. Wiedziałaś, jak wiele znaczy Twoje tak, a jednak je wypowiedziałaś. Niech i ja znajdę w sobie taką odwagę i ufność. Matko, umocnij moje serce, bym przyjął drogę, jaką Bóg dla mnie wyznaczył, nawet jeśli wydaje się trudną. Naucz mnie, że decyzja podjęta w wierze nigdy nie będzie stracona. A jeśli się pomylę, niech Twoja dłoń pomoże mi zacząć od nowa. Bo ważniejsze od tego, by wybrać idealnie, jest to, by iść z Bogiem nawet wśród niepewności. A jeśli moja dusza się zawaha, niech Twoja obecność mnie uspokoi, umocni, poprowadzi. Maryjo, Tobie powierzam moją decyzję, moje kroki i owoce, które z niej wynikną. Niech moje życie toczy się według Bożego planu, z Twoim nieustannym stawiennictwem, z Twoim czuwającym spojrzeniem, z Twoją cichą, ale pewną obecnością. Amen.